Przed nami ostatni film przed świętami. Potrzebujemy tylko dwie ściereczki. Na ścierki przełóż stopę, a szczególnie ich palce. Bark znajduje się nad dłonią. Nie cofaj się, nie pochylaj do przodu. I już pierwsze ćwiczenie. Unosimy biodra wysoko na prostych nogach, powoli opuszczamy. Wysoko, brzuch cały czas jest napięty, plecy proste. I już jak najwyżej, powoli dół. Skup się na tym, żeby nie opuszczać bioder niżej niż głowa. W ten sposób obciążasz odcinek lędźwiowy. A oczywiście robimy wszystko dla naszego zdrowia, a nie po to, żeby sobie je zniszczyć. I już wysoko. Jeszcze 8. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Postaraj się trzymać ramiona w jednym miejscu. Jeszcze 5, 4, 3. Ostatnie 2 i już ostatnie. Zostajemy w dole, nie opuszczaj bioder, trzymaj sztywno, szeroko, wąsko. Odwodzisz, przywodzisz i już tempo. Jeszcze 12, 10, 8, oddychaj, 6, 4, 3, 2 i sprint. Szybkie tempo. Jeszcze dawaj, dawaj, dawaj. 15. Proste plecy. Niżej tyłek. 8, 6, 4, 2. Powtórz 3 razy. Dzięki, do zobaczenia.